To chyba było najtrudniejsze spotkanie tego turnieju. pięć trzy porażka z Włochami. Jak ocenisz trudy tego spotkania?
Myślę, że wynik, wynik nie jest zły. Wiadomo, że, że zawsze przed meczem chcemy wygrać i pokazać się z jak najlepszej strony, natomiast mieliśmy też w głowie, z jakim przeciwnikiem się mierzymy i, i w jakim składzie jest ten przeciwnik. Także myślę, że wynik nie jest zły. Gra wiadomo, zawsze, zawsze jest coś do poprawy, ale generalnie myślę, że, że nie był to zły występ.
Chyba ten początek spotkania nie do końca wyszedł tak jak z Węgrami i tutaj niestety podobnie. Dwie szybko stracone bramki, można powiedzieć troszkę po, po, po błędach gdzieś brak był tego asekuracji w obronie całej formacji.
Zgadza się, no, uczulaliśmy się przed tym, że, żeby ten początek był jak najlepszy, żebyśmy od początku starali się narzucić swój, swoje tempo, swój styl gry. No jednak, no, tak jak, tak jak mówisz, no, kilka prostych błędów i, i przeciwnik zdobył dwie bramki, ale tak jak mówię, do końca walczyliśmy o, o wynik, wynik był stroną otwartą, także, także no, szkoda, szkoda tego meczu.
No chyba ten plus tego spotkania, że zawsze gdzieś próbowaliście tego rywala dojść, tak? Mimo że, że odskakiwał na gola, próbowaliście gdzieś tego kontaktowego e, zdobyć, także to chyba, chyba na plus.
No szkoda, że właśnie w momencie, gdy, gdy dochodziliśmy już na tą jedną bramkę, to znowu przeciwnik odskakiwał na dwie. Myślę, że jakbyśmy wtedy poszli za ciosem, to, to może udałoby się jakiś punkt wyrwać w tym meczu, a, a tak jest porażka.
No chyba też można gdzieś zaobserwować z trybun, że za daleko byliście od rywala w tych, tych, przy tych bramkach, że miał za dużo miejsca.
Znaczy, no, będziemy na pewno to analizować. No, nie mamy też tak doświadczonej kadry, żebyśmy, żebyśmy w stu procentach zagrali perfekcyjne spotkanie z takim przeciwnikiem. No, wiadomo, że błędy były i, i, i każdy, z każdym meczem będziemy wyciągać te wnioski. No, tak jak mówisz, no, troszkę może za dużo miejsca zostawiliśmy. Nie wiem dlaczego, no tak, tak, tak to wyszło. No, na pewno będziemy wyciągać wnioski z tego meczu.
Sam też możesz być zadowolony z tego spotkania. Dwa gole po raz pierwszy w karierze w reprezentacji udało ci się zdobyć w jednym meczu. Eee, chyba się dobrze w tej formacji, przynajmniej dzisiaj odnalazł.
Tak, no miałem dobrych partnerów u boku, także, także nic tylko grać, a, a tak na poważnie, no to, to z każdym meczem staram się pokazywać, że tak jak wszyscy staram się pokazywać, że po prostu przyjmując powołanie zasługujemy na to, żeby tu być i, i po prostu musimy walczyć i tak, żeby na ostatnie zgrupowanie na Mistrzostwa Świata znaleźć się w tej szerokiej kadrze i, i brać udział w tych mistrzostwach.
No dla każdego z was, szczególnie z tej szerokiej, tak jak mówisz, kadry, to szansa się pokazać, tak, no bo sporo doświadczonych zawodników nie ma i tych miejsc jest kilka żeby na dłużej zagościć.
No tak, właśnie po to są te turnieje, żeby, żeby sprawdzić tych młodszych zawodników, żeby, żeby trener też zobaczył, zobaczył, jak sobie radzą z tymi mocniejszymi przeciwnikami i, i każdy walczy o to miejsce na, na koniec sezonu, na te mistrzostwa.
Można być zadowolony, podsumowując ten cały turniej, jeśli chodzi o, o, o jakieś tam założenia prze, przed wyjazdem do Budapesztu.
Myślę, że mogliśmy na pewno, na pewno mogliśmy lepiej zagrać, ale, ale jeśli chodzi o całokształt, to, to nie było tragedii. Myślę, że, że trener powinien, ma być z czego zadowolony, ale, ale tak jak mówiłem, no jest jeszcze sporo do poprawy.
Dzięki.
Dzięki.